Cześć, to ja Paulina. Pracuję w projekcie SGM i pomagam nowym osobom zaczynać swój pierwszy biznes online. I chcę zacząć od jednej historii, która naprawdę mnie poruszyła. 2 lata temu, w 2023 roku, rozmawiałam z jedną z uczestniczek naszego programu. Siedziała przed komputerem, miała łzy w oczach i mówiła: Paulina, już nie wiem, co robić. Wkładam pieniądze, spędzam godziny przy sklepie, a ciągle tracę. Klienci się denerwują, że przesyłki idą miesiąc, a na koniec i tak mam stratę. Wtedy zrozumiałam. To nie ona coś robi źle. To cały sposób, w jaki próbowała zarabiać, już po prostu nie działa. I dziś, w 2025 roku, chcę Wam powiedzieć to samo, co jej. Robienie sklepu z zewnętrzną hurtownią, czyli dropshippingu, to już nie tylko trudne, to wręcz koszmar. Ale nie musicie w nim zostać, bo jest lepszy sposób. Szybszy, łatwiejszy i znacznie bardziej opłacalny. Mowa o produktach cyfrowych, czyli takich, które istnieją tylko w internecie. Kursy, gotowe szablony, blisty do druku, zestawy narzędzi online. Można je stworzyć jednorazowo i sprzedawać tysiące razy, bez żadnych dodatkowych kosztów. Bez magazynu, bez paczek, bez stresu. Zacznijmy od faktów. W 2025 roku cały rynek sklepów typu dropshipping ma wartość 435 miliardów dolarów. Brzmi imponująco? Może, ale w tym samym czasie aż 68% osób, które zaczynają taki sklep, rezygnuje w ciągu pół roku. Dlaczego? Bo to, co kiedyś wyglądało jak łatwy sposób na zarobek, dziś przynosi same problemy. I to nie przez was, tylko przez sam system. Pokażę wam dwie największe pułapki. Pierwsza: wysokie koszty i ciągły stres. Wiele osób myśli, że w dropshippingu nie trzeba niczego kupować z góry, więc nie ma ryzyka. To błąd. Tak, nie płacisz za towary od razu, ale płacisz za reklamy, za narzędzia, za każdą pomyłkę. A w 2025 roku cena jednego kliknięcia w reklamę na Facebooku czy Google to średnio ponad 7 zł, według danych z Shopify. Do tego dochodzą miesięczne opłaty za sklep, za aplikację, a potem zwroty. Bo zgodnie z danymi firm takich jak Printful, co piąty klient zwraca towar, a czasem nawet co trzeci. To znaczy, że na każde 10 zamówień dwa albo trzy wracają, a ty tracisz pieniądze dwa razy. Najpierw na reklamę, potem na wysyłkę zwrotu. I to jeszcze nie wszystko. Jak coś pójdzie nie tak z dostawą, to ty odpowiadasz klientowi, tłumaczysz, przepraszasz, mimo że to nie twoja wina. To nie jest pasja, która zarabia. To praca na pełen etat bez gwarancji wynagrodzenia. Druga pułapka. Przesyłki trwają wieki. Dzisiaj ludzie chcą mieć zakupy jak najszybciej, najlepiej następnego dnia, a w typowym dropshippingu z Chin przesyłka idzie od 2 do 4 tygodni. Czasem dłużej, bo coś się zatrzyma na celnicy albo kurier coś zgubi. Nawet jeśli znajdziesz dostawcę z Polski, i tak musisz czekać, aż spakuje towar, odeśle paczkę, a ty na to nie masz wpływu. Jesteś tylko pośrednikiem. I to właśnie przez ciebie krzyczy klient: gdzie moja paczka? To już trwa miesiąc. Nigdy więcej u was nie kupię.
Budujesz sklep, a tracisz zaufanie z każdym dniem opóźnienia. Ale to jeszcze nie wszystko. Są jeszcze dwie rzeczy, które sprawiają, że dropshipping staje się coraz mniej opłacalny, zwłaszcza dla osób, które dopiero zaczynają. Trzecia. Zarabiasz bardzo mało. W najlepszym wypadku, po odliczeniu wszystkich kosztów, zostaje Ci 5 do 12% z każdej sprzedaży. Czyli jak sprzedasz coś za 100 zł, to masz 5 do 12 zł zysku. A to tylko wtedy, gdy klient nie zwróci towaru i nie będzie reklamacji. A jak już wiemy, zwroty są normalne. Dodatkowo, ponieważ tysiące innych sklepów sprzedaje te same produkty, jedyną bronią staje się cena. Obniżasz ją, żeby przyciągnąć klientów, ale wtedy zarabiasz jeszcze mniej. Mniej zysku równa się mniej pieniędzy na reklamy, równa się mniej sprzedaży. To koło, z którego trudno wyjść. Jak powiedział jeden z naszych uczestników, czułem się jak w biegu, dużo się ruszam, ale stoję w miejscu. Czwarta i ostatnia pułapka. Rynek jest przepełniony. Wszędzie widzisz te same sklepy, te same gadżety z AliExpress, te same zdjęcia, te same opisy. A ludzie to czują. W 2025 roku aż 72% klientów mówi, że unika sklepów, które wyglądają jak fabryczne albo bez duszy. A dropshipping często właśnie taki jest. Nie masz tu swojego stylu, swojej historii. Sprzedajesz coś, co klient zapomina następnego dnia. I jak tylko trend minie, musisz znowu szukać nowego produktu, testować reklamy, inwestować od zera. To nie jest trwały biznes, to ciągłe gaszenie pożarów. Ale co jeśli powiem wam, że istnieje sposób, w którym nie płacisz za magazyn, nie czekasz na przesyłki, nie masz zwrotów fizycznych, a z każdej sprzedaży zostaje ci 80 do 95%? Brzmi jak sen? To rzeczywistość i nazywa się produkty cyfrowe. Nie mówię tu o starych e-bookach, mówię o rzeczach, które naprawdę pomagają ludziom. Kursy online, gotowe szablony do Canvy, zestawy kolorów do zdjęć, listy kontrolne, narzędzia w formie PDF, małe aplikacje, czy nawet cyfrowe grafiki. Tworzysz to raz i możesz sprzedawać ile chcesz, bez dodatkowych kosztów. Zero paczek, zero magazynu, zero stresu. I to nie są moje wymysły. W 2025 roku produkty cyfrowe to już 1 na 5 wszystkich zakupów w internecie, a ich popularność rośnie o ponad 30% rocznie. A sprzedaż przez social media, czyli przez Instagrama, TikToka czy YouTube Shorts, to już 1 na 6 zakupów online. A produkty cyfrowe są idealne do tego, bo wystarczy dać link i krótki opis. Nie trzeba pakować, nie trzeba wysyłać. A co najważniejsze, ludzie chętniej płacą za coś, co rozwiązuje ich problem, niż za kolejny fiszkiet. Nie kupują przedmiotu, kupują rozkład zmartwień, oszczędność czasu, nową umiejętność.
Więc jak to zacząć? Mam dla Was trzy proste sposoby sprawdzone przez naszych uczestników. Pierwszy. Twórz bez magazynu. Nie musisz być grafikiem ani programistą. Dziś masz darmowe narzędzia, które zrobią większość roboty. Canva do robienia szablonów, Notion do tworzenia kursów czy list kontrolnych, Gumroad albo Podia do sprzedawania bez technicznego kombinowania, a nawet sztuczna inteligencja może pomóc w pisaniu tekstu czy generowaniu grafik. Wystarczy, że masz pomysł albo wiesz coś, co inni chcą się nauczyć. Resztę zrobisz w weekend. I nie inwestujesz w towary, tylko w kilka godzin swojego czasu. Drugi sposób: promuj przez social media bez stresu. W dropshippingu każda reklama musi od razu przynieść sprzedaż, bo inaczej tracisz pieniądze na towary i wysyłkę. W świecie produktów cyfrowych możesz testować bez ryzyka. Wrzuć posta: mam gotowy szablon budżetu dla freelancerów. Chcesz? I zobacz, czy ludzie klikają. Jeśli tak, stwórz produkt. Jeśli nie, spróbuj czegoś innego. Bez strat. A ponieważ produkty cyfrowe są lekkie, świetnie działają w krótkich filmikach na TikToku czy Reelsach. Tam, gdzie dziś ludzie naprawdę kupują. Trzeci sposób: dostosuj ofertę, by zarabiać więcej. W dropshippingu sprzedajesz to samo wszystkim za tą samą cenę. W świecie cyfrowym możesz proponować różne wersje. Podstawową, na przykład za 49 zł, lepszą z dodatkami za 199 zł, albo nawet z osobistą pomocą za 499 zł. I to nie jest łapanie za każdą cenę, to pokazanie, że masz coś naprawdę wartościowego. A ponieważ stworzenie lepszej wersji nic nie kosztuje, cały zysk zostaje przy tobie. I nie musisz się bać konkurencji, bo nikt inny nie ma twojego doświadczenia, twojego głosu, twojej historii.
I teraz opowiem Wam o Kamilu. Był jednym z pierwszych uczestników w SGM. Zanim do nas trafił, prowadził sklep z akcesoriami do telefonów w modelu dropshipping. Przez 8 miesięcy wydawał pieniądze na reklamy, testował różne produkty, analizował dane i na koniec miał stratę ponad 3000 złotych. Był wyczerpany, zdemotywowany, myślał, że biznes online to nie dla niego, ale zamiast się poddać, postanowił spróbować czegoś zupełnie nowego. Wziął udział w naszym programie, zauważył, że wiele osób ma ten sam problem co on i stworzył prosty kurs Jak zacząć sklep online bez ryzyka w 2025 roku. Nie miał doświadczenia w robieniu kursów. Użył Canvy do slajdów, Zoomu do nagrania, a sprzedaż uruchomił przez prostą stronę. Pierwszy miesiąc sprzedał 47 kopii po 97 zł. Drugi miesiąc 128 kopii, dodał wersję premium. Trzeci miesiąc zaczął robić darmowe webinary i zebrał listę e-maili. Dziś, pół roku później, Kamila miesięczny zysk to ponad 18 tysięcy złotych, a jego czas wolny wrócił. Ma relacje, sen, spokój i co najważniejsze, buduje prawdziwą markę, którą ludzie kojarzą z pomocą, nie z kolejnym gadżetem.
To nie jest cud, to normalny wynik, gdy zmienisz model na taki, który naprawdę działa. Więc zapytajcie się sami, czy chcecie dalej tracić czas i pieniądze na coś, co nie przynosi efektów? Czy chcecie dalej czekać na przesyłki, tłumaczyć się z opóźnienia i walczyć o kilka procent zysku? Czy może czas na coś, co działa dla was, a nie przeciwko wam? Bo produkty cyfrowe to nie tylko inna droga, to lepsza droga. Pasuje do dziś, jest szybka, elastyczna i ludzka. Nie potrzebujesz magazynu, żeby pomagać ludziom. Nie potrzebujesz zespołu, żeby zarabiać dobrze. Wystarczy, że masz coś do powiedzenia i odwagę, by to udostępnić. I właśnie po to powstał SGM, skalowalny, gigantowy model. Nasz program to nie teoria, to praktyczny przewodnik krok po kroku, jak przejść z dropshippingu na produkty cyfrowe w 30 dni. Pokazujemy, jak znaleźć temat, który ludzie naprawdę chcą kupić, jak stworzyć pierwszy produkt bez doświadczenia, jak promować go przez social media, jak budować relacje z klientami, którzy wracają i polecają cię dalej. Wszystko to oparte na realnych sytuacjach z 2025 roku, na naszych błędach, sukcesach i historiach takich jak Kamila. Nie musicie mi wierzyć na słowo. Wystarczy, że wejdziecie na stronę SGM, link jest w opisie, i zobaczycie, co mówią inni. Setki osób, które zaczynały od zera, dziś mają biznes, który daje im wolność finansową, czasową i emocjonalną. I teraz moje pytanie do Was. Co Wam więcej kosztuje? Kontynuowanie tego, co nie działa, czy jedna decyzja, która wszystko zmieni? Bo to, co robicie teraz, nie jest bezpieczne. To tylko znajome. A prawdziwa pewność leży w modelu, który daje wyniki. Nie tylko pieniądze, ale też spokój, radość i sens. Więc jeśli jesteście gotowi przestać biegać w miejscu, jeśli chcecie zamiast paczek mieć zadowolonych klientów od razu, zamiast paru złotych zysku mieć 80% z każdej sprzedaży, to weźcie tę szansę. Kliknijcie link w opisie, dołączcie do SGM i zacznijcie swoją transformację już dziś. I na sam koniec, jeśli ten filmik dał Ci choć odrobinę nadziei, że da się inaczej, to zapraszam Cię do naszej darmowej grupy na Facebooku Zarabiaj z SGM. Tam każdego dnia pomagamy osobom takim jak Ty, odpowiadamy na pytania, dzielimy się poradami, pokazujemy, jak robić pierwsze kroki bez stresu. Nikt nie wyśmiewa, nikt nie krzyczy, jest po prostu wspólnota ludzi, którzy chcą iść naprzód. Link znajdziesz w opisie. Jeśli podobała Ci się ta rozmowa, to zostaw łapkę w górę, zapisz się do kanału i włącz dzwoneczek, bo regularnie wrzucam takie właśnie porady. Bez kitu, bez cudów, tylko to, co naprawdę działa w 2025 roku. A najbardziej cenię sobie Wasze komentarze, bo to dzięki nim wiem, o czym mówić dalej, więc napisz mi poniżej, co Wam najbardziej trzyma w starym modelu? Czy to strach, koszty, brak pomysłu? Podziel się, może właśnie Twoje pytanie stanie się tematem następnego filmu. Do zobaczenia w grupie albo w kolejnym odcinku. Cześć!